Jak wytrzymać ze sobą i światem? Psychologiczny podcast Polityki.
Dzień dobry. Znów gościmy na naszej antenie panią Natalię Kocur, z którym, z którą już rozmawialiśmy na temat lęku. Pani Natalia Kocur, przypomnę, jest założycielką i prowadzi poradnię psychoterapeutyczną, która nazywa się Pokonaj Lęk.
Tak jest. Dzień dobry.
I jak już tutaj mówiłyśmy na naszej antenie, skłonił ją do tego fakt, że najczęstszym y, kłopotem, ale też zaburzeniem, z którym pacjenci dzisiaj zgłaszają się po pomoc do psychoterapeuty, jest właśnie lęk. My go odczuwamy wszyscy i jest to rozwiązanie, które wymyśliła ewolucja i bardzo dobrze, że wymyśliła, bo byśmy bez odczuwania lęku i mobilizowania się do obrony lub walki pewnie nie przeżyli. Natomiast kiedy ten lęk staje się destrukcyjny dla człowieka?
Hmm. No właśnie, <clears throat> no bo tak jak pani powiedziała, lęk to jest po prostu emocja, nie? To jest coś absolutnie naturalnego. I często do mnie, do gabinetu trafiają pacjenci, którzy mówią, że y, mają taki cel do terapii, że nie chcą czuć lęku. Tak? Proszę mi ten lęk zabrać, bo on mnie tutaj przytłacza, męczy, yy, zmagam się z nim, ja go właściwie w ogóle nie chcę mieć. No i to nie jest yy, oczywiście właściwy cel do terapii, no bo lęku nie można zabrać i, i nie byłoby to w ogóle wskazane. Natomiast to, co, yy, to, co się dzieje z lękiem, to właśnie yy, to, że on, czasami jego odczuwanie staje się zaburzone. I tu mamy takie trzy wymiary. To znaczy, po pierwsze, pacjenci, którzy mają zaburzenia lękowe, mają takie poczucie, że odczuwają ten lęk zbyt intensywnie, że za mocno. To znaczy, jak on się pojawia, to tak jest silny, że oni nie są w stanie wytrzymać tego, że po prostu się boją. To jest ta intensywność. Drugi wymiar to jest częstotliwość. Znaczy, oni mają takie poczucie, że za często ten lęk odczuwają. Że nie dość, że za mocno, to jeszcze właśnie nie wtedy, kiedy trzeba, jakby stale, niektórzy mają takie poczucie, że stale budzą się i już właściwie są tacy ściśnięci lękiem i do, do wieczora, do położenia się spać są w tym stanie takiego alertu, więc częstotliwość. I trzecia, trzeci ważny wymiar zaburzeń lękowych to jest przełożenie tego na codzienne funkcjonowanie. O zaburzeniu mówimy właśnie wtedy, kiedy zaburzone jest nasze życie codzienne.
A o lękowym wtedy, kiedy przyczyną tego jest właśnie takie zbyt intensywne lub zbyt częste odczuwanie lęku. Więc jak mamy te trzy czynniki, no to, to wiemy, że gdzieś jakby należy szukać też dookreślenia, jakiegoś takiego diagnostycznego doprecyzowania, z jakim zaburzeniem lękowym mamy do czynienia. Natomiast z punktu widzenia jakby psychoterapii to aż takie istotne tak naprawdę nie jest, jakie to jest zaburzenie lękowe, bo w psychoterapii pracujemy właśnie nad tym, żeby ta osoba trochę tak spokojniej swój lęk przyjmowała. Nie?
Rozumiem. Proszę to jeszcze jakby zobrazować, bo osobom, które nigdy nie doświadczyły takiego epizodu lękowego, te, tak mi się wydaje, że to jest dość obce.
Mhm.
Pamiętam taką opowieść jakiejś znajomej, że jej lęk był tak głęboki, właśnie taki bezprzedmiotowy i tak dalej, że wychodziła do pracy i w połowie drogi między domem a tramwajem kładła się na ulicy, ponieważ miała wrażenie, że umiera.
Aha.
Czy to jest aż, aż, aż tak dojmujące?
Dokładnie tak. To znaczy, jeśli, bo tak podejrzewam, że trochę z tego opisu, że na przykład ta pani mogła mieć do czynienia z atakiem paniki. No więc atak paniki weźmy sobie na tapet, żeby, żeby to zrozumieć.
Mhm.
Atak paniki to jest taki stan bardzo gwałtownego, bardzo silnego uczucia lęku, które przez to uczucie jest przez osobę, która go doświadcza, interpretowane jako śmiertelnie zagrażający. Znaczy ta osoba, która doświadcza ataku paniki, ma wrażenie, że albo ma zawał serca, albo się udusi zaraz, albo ma udar mózgu, że dzieje się z nią coś takiego bardzo skrajnego. Um, albo że zwariuje. Czasami jest takie poczucie, że właśnie coś mi się z głową stanie, że, że jakby niekoniecznie z sercem albo z mózgiem, ale jakby z, z sferą psychiczną moją coś się stanie. I to jest y, sytuacja, ataki paniki zwykle zdarzają się niespodziewanie. Znaczy nie, nie, nie można przewidzieć, kiedy on nam się pojawi. Może akurat w przypadku tej koleżanki atak, ataki, ataki paniki były połączone z takim zaburzeniem lękowym, jakim jest agorafobia, czyli taki lęk właśnie przed wyjściem z domu, przed opuszczeniem bezpiecznej przestrzeni, przed wyjściem do ludzi. I wtedy jakby ta sytuacja wywołuje atak paniki, nie?
Tak.
Czyli że właśnie wychodzi, e, wychodzi na ulicę i ma takie poczucie, że tam nie ma nikogo, kto by jej sprzyjał, kto by jej w razie czego pomógł i to napędza atak paniki. Więc niespodziewanie się pojawia lęk i pojawia się właśnie jakoś tak z, zbyt często. Wtedy mówimy też o zaburzeniu, że te ataki paniki muszą się pojawiać z określoną częstotliwością, w takim bardzo si- dużym nasileniu, żeby można było je stwierdzić. Co jest ta częstotliwość? Jest intensywność, tak? Ten wymiar intensywności, czyli atak paniki to jest naprawdę przerażające doświadczenie dla osób, które go mają, dlatego że te osoby dość mocno są zwykle wyczulone na fizjologiczne reakcje organizmu, na lęk.
I właśnie atak paniki polega na tym, że coś zaczyna się dziać z ciałem, wszystko jedno co, to może być, może być reakcja na to, że tu jest gorąco, na przykład wchodzę do jakiegoś pomieszczenia, w którym jest gorąco, no i zaczynam się pocić, zaczynam, zaczyna mi się, nie wiem, ciężej oddychać. I, i już samo to, taka zwykła rzecz, zaczyna być bodźcem dla tej osoby do tego, żeby zaczęła myśleć, że okej, to jest jakiś, tu się dzieje coś niewłaściwego, to jest jakieś zagrażające, muszę skupić swoją uwagę na swoim ciele. W momencie, kiedy ta osoba skupi uwagę na swoim ciele, to na sto procent znajdzie coś, co nie działa.
Tak.
Czyli znajdzie, że serce przyspieszyło, że zrobiło się tak gorąco, jak jeszcze nigdy się gorąco nie zrobiło. I to nakręca spiralę lęku właśnie do takiego stopnia, że często osoby z atakami paniki trafiają na szpitalne oddziały ratunkowe przekon- przekonane, że mają atak, yy, nie wiem, udar mózgu albo właśnie yy, serce tam nie domaga. Yy, ale